W tym odcinku pokonam tego, który wykonał 8 najtrudniejszych zadań, jakie udało mu się znaleźć.
To jest za proste.
Co jest? Co jest? Jaki spawn? Przy tym pobijając 3 rekordy mojego osiedla. A jeżeli nie uda mi się zrobić choć jednego z nich, będę musiał zapuścić wąsa. Zaczynając od Blockcraft Ladder Clutcha, który według legend mnichów z klasztoru Shaolin jest 420 razy trudniejszy od sławnego Boat Clutcha Dreama. I aby pokazać, jak prosty jest ten Boat Clutch, zrobiłem go za pierwszym razem. 10 razy pod rząd, ale okazało się, że z 27 czerwca startuje świeży projekt, jakim jest serwer minecraft duckmc.net. Czy masz już dość serwerów zrobionych tylko po to, żeby wyssać z ciebie czas i pieniądze? Jeśli tak, to duckmc macie w opiece spośród wielu trybów, jakie mają w swojej ofercie, na pewno znajdziesz coś dla siebie. A jeśli nie, to korzystając ze wczesnej fazy życia serwera, proponując swoje pomysły na tryby, możecie dosłownie współtworzyć projekt potencjałem na nowy, największy serwer w Polsce. Dziękuję duckmc za sponsorowanie tego odcinka i do zobaczenia na serwerze. Start piątek, godzina 18, powtarzam, start piątek, godzina 18. Chodź na serwer. A teraz wracając następnym wyzwaniem na drodze do pokonania Marcela, Elomordo, Krzywe Kolana, Nykiela? Nykla? Jak odmienić nazwisko Nykiel? Nykiela! Okej, o czym to ja ten? Osobiście miałem kilka udanych w swoim życiu mostów Teliego, ale nie powinienem mieć wielkich problemów w wykonaniu tego wyzwania, kiedy to, co sobie wyznaczyłem jako minimum do pobicia, wygląda w ten sposób. Więc następne 2 dni mojego życia wyglądały tak, że szedłem do szkoły, wracałem ze szkoły, szedłem spać. Wstawałem, szedłem do szkoły, wracałem i szedłem spać. Ty, ale Mirok, kiedy ćwiczyłeś Telebridge'a? Widzisz, widzu, okłamałem cię, bo ja tak naprawdę już od 6 miesięcy potrafię most Teliego. Marcel przeskoczył 1007 bloków za pomocą taktyki rozpowszechnionej w Polsce dzięki Tobiaszowi Kopotowi, milionerkowi pierdolone, nazywanej Lava Boat Clutch. Robiąc proste kalkulacje w urządzeniu do tego przeznaczonym nazywanym przez ludzkość w języku polskim jako kalkulator, dochodzimy. Ale oczywiście do wniosku, że zajęłoby mi to 16 minut, czyli 3,75 godziny. W mojej głowie brzmiało to na dłuższy czas. Ale tak czy ówdzie nie ma chuja, że będę tyle skakał w klockach łódkami nad lawą, więc mój cel to będzie 100 klocków.
Panie i panowie, wystartował. I po tych kilku, lekko mówiąc, nieudanych próbach, pędzi niczym rumak. Fuck. Wystartował i pędzi niczym rumak, nie zatrzymuje się. Kurwa, co jest? Udało się dotrzeć do próby, w której ja zresztą, sami zobaczcie. Panie i panowie, robimy to czy nie robimy tego? Robimy to? No dobra.
Ja dobra, nawet nie mogę mówić. W sensie jak będę mówił, to się wyjebę. Mega czuję to. Czemu deszcz pada? Co się dzieje? Mam nadzieję, że to mi nic nie zmienia. Ostatnie 5 skoków. Jest! Po osiągnięciu tego niesamowitego achievementu, jakim było przeskoczenie 100 bloków nad lawą za pomocą łódek. Pojebana jest ta gra. Dotarliśmy do miejsca w czasie i przestrzeni, którego obawiałem się od początku pracy nad tym filmem. Śniło mi się to po nocach, że nadejdzie taki moment, w którym będę musiał zmierzyć się z tym i w końcu to zrobić. Speedrunning to nisza w grach wideo, w której gracze konkretnej gry starają się pokonać jej główną linię progresji i w jak najkrótszym czasie dotrzeć do napisów końcowych symbolizujących zakończenie danej gry. W tym celu opracowywują precyzyjne trasy, uczą się zachowań systemowych, wykorzystują losowość świata gry na swoją korzyść, a czasami posługują się błędami w kodzie, które pozwalają im pominąć całe sekcje rozgrywki. Czas jest jednym miernikiem, każdy ruch, każda decyzja, każde opóźnienie może zaważyć na wyniku końcowym. Moim osobistym celem jest ukończenie Minecrafta w czasie poniżej 30 minut. Ty, widzu, na kanale mogłeś już zobaczyć kilka wcześniejszych prób w tej niszy. Dzisiejszy materiał to kolejna iteracja, kolejne podejście i być może pierwszy raz, gdy uda mi się złamać tę barierę. Po tysiącach zresetowanych seedów nadszedł ten, który miał zagwarantować mi sub 30, o który walczyłem od prawie pół roku. Bierzemy drewno, robimy łódkę. Wzięliśmy drewno, zrobiliśmy łódkę. Płyniemy po tą łódź, shipwreck, żeby wziąć mapę. Fantastyczna sytuacja. I zrób mi teraz tak. Kill off. Wiaderko. To jest jeden z najszybszych wejść, jakie miałem. Tak mi się wydaje. O, jest bastion, nice. Nie mam wystarczająco klocków, żeby tam przejść. Przejdę tamtędy. To był szalony klip. Chłopowi się nie udało one-shota mnie zestrzelić i dokonał samobójstwa. Piękne. O Jezus, nie rób tak. Co ja robię w ogóle? To jest housing chyba to się nazywa, ale absolutnie mi to nic nie daje i nic nie mówi. To jest ten bastion, w którym jest na dole skrzynka, ja mogę sobie ją zniszczyć i będę... O Jezus. Daj mi jeść, no.
Czy ty jakby... Przepraszam. Tu jest skrzynka na dole, czy nie ma? Ten Soul Sand wygląda, jakby tu była skrzynka, ale tu nie ma żadnej skrzynki. O, siemano. Nie mam klocków za bardzo. Oj, oj, oj. Kłopoty, tarapaty, problemy. Dobra, czy ja mam jakieś klocki jakiekolwiek? Jakbyście nie wiedzieli, to w Minecrafcie klocki się przydają, nie? Jakbyście nie mieli pojęcia wcześniej o tym, no to tak jest. Tam u góry powinny być skrzynki, nie? Tu jest skrzynka jakaś. Myślę tak. O, fantastycznie, mamy już złoty gear. Już mnie nie będą chciały napierdalać cały czas. Nie powinny przynajmniej. To jest... Nie ma ani jednej wieży? Ale gówno. Mogę tutaj pierdolić głupoty, więc jeżeli ktoś ogarnia speedruny, może poprawić moje przemyślenia w komentarzach. Ale tak jak daleko sięga moja wiedza na temat bastionów, to na tej górnej części może się wygenerować od 0 do 3 wieży, które potrafią posiadać nawet 3 skrzynki z wartościowymi itemami, które potrzebne są do przejścia gry, takie jak obsydian czy złote przedmioty. No i po takim znalezisku moja szansa na przejście Minecrafta poniżej 30 minut spada do niskich procentów. Jak można było się domyślić, umarłem. Proszę następnego rana. Jakiś statek może? Ile? Stary, więcej tego nie miałeś? Więc z radości. Cyk, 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 cyk. O, ale tu jest spike, więc sobie idziemy tam. Wiecie, co ja bym zrobił? Zrobiłbym tak, przyda się bardzo bloki, by się bardzo przydały. No i mamy już bloki, na bardzo długi czas mamy bloki. Nie mamy za to za bardzo przyjemnego terenu. Oj, kolego, spokojnie, i zły chłopak. Ty gdzie jest ten bastion? Widzę bastion. Nie ma kutasa. Ej, chcesz mi dropnąć na przykład perłę, żeby było mi łatwiej? Szkoda. A, zero wieżyczek. Super. Zajebiście. Fenomenalnie. Mano, chłopaki, ale was tu jest. To było najwolniejsze lutowanie, jakie... Czemu? Stać. Jest to noc. Oj, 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 oj. Chyba wracamy do góry. Masz. Chodź. Ein, zwei, ten. Brakuje dosłownie jednej sztuki, stary, nie? Jedna sztuka obsydianu by załatwiła całą robotę. O, już jest. Kurwy, na Blaze idziemy.
To było fantastyczne. Wiecie dlaczego? Bo to udokumentowało, że nie ma chuja, że kiedykolwiek w życiu przejdę Minecrafta poniżej 30 minut. Oczywiście był to żart i żarty mają to do siebie, że nie są prawdą. Dlatego teraz zamierzam iść coś zjeść. Nie udało się, dzięki za 8 minut watch time'u, a wąsa pokażę kiedyś na Instagramie. Siema.